Bring the action.
Just another wonderful down to me, makes me believe. Just another wonderful I am not a queen, you are not a king. Just another wonderful fancy.
Siema, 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 siema.
Siemka, ja jestem Giewont, to jest kolejny odcinek serii SuperCraftBrothers. Dzisiaj jest ze mną ten mały, ten cwelek Marfi. Tak, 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 tak. Idziemy na mapkę Treehouse.
Piu.
Kupi telefon, dzwonię! Dzwonię telefon.
Treehouse, bo na Treehouse jest najlepszy end.
Zbugowałem się. Zbugowałem się, zbugowałem się, Marfi, zbugowałem się i telefon dzwoni. Nie, nie dzwoni. Zbugowałem się, zbugowałem się i się, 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 się Marfi, pomóż mi.
Tu skacz, skacz.
No skaczę, skaczę. Czy ja ci to powiedziałem? Czy ciebie tutaj nie ma, Marfi?
No tu przed tobą jestem.
Nie, ja cię nie widzę. Jakiś Gregor i Dylan ci... Cibi coś tam.
Ja jestem tu.
Gdzie? A tu.
O!
Palce lizać.
To!
Patrzcie, kiedyś przyszedłem ten parkour kiedyś sam.
Nie. Weź Endermana, zrobimy nasz trik.
A ty też, ty też Endermana masz?
No, nie.
Tradycyjnie palce lizać. O, jedziemy, Marfi, do rzeczki, szuka, szukaj mnie, idziemy do rzeczki, chodź.
Wow! Widzę cię.
A, no to chodź do mnie.
Lecę. Widzisz? Nad tobą.
Dobra, chodź.
Giwon? Czy to nie jest Giwon?
No ja, ja. Ja, ja, to Marfi. Chodź. Te, te serwery strasznie nie ogarniają, bo straszne lagi są.
No to weź. Au, au, au! Jak mogłeś? Mieliśmy mieć soja. Aha, trollololo.
Mamy chyba.
Kurde.
Widziałeś, jak się do ciebie to byłem pięknie? Wow.
Won!
Hehehe.
Nie! Ale mieliśmy mieć sojusz.
No, gdzie ty jesteś?
O!
Przecież mamy sojusz.
Mikstura odporności na...
A ty spadłeś! Nie, Marfi, to czemu ty spadłeś?
Nie spadłem, tylko zostałem przez ciebie zabity.
Aha, to salak. To mówi się, że masz mało H P, a nie? Chyba cię widzę. Czy ty ze mną spadłeś?
Tak, spadłem. Znowu.
Ale to było piękne. Czemu, nie, czemu ty nie używasz pereł?
No właśnie próbowałem.
No ty masz za o, kaktus. Dwa kaktusy są, ej, są dwa kaktusy i dwa endermany, Marfi, wiesz o tym? Jeden, jeden kaktus Ender A F K był, ale już wrócił. Więc może byś mi pomógł. Albo nie pomagaj, sam sobie poradzę najlepiej.
Au.
Co, co on taki nie ogar ten kaktus? Ty mnie bijesz? Nie, co on taki ten kaktus nie... Nie, to nie jest kaktus. Squid.
Tam coś.
Nie, kaktus!
Nie ogar.
Nie, bo nie ogarnia strasznie. No są dwa kaktusy, są...
To jest nieogar.
Nie, bo są dwa kaktusy, no nie? I ten nie taki, wiesz, co chwilę się zatrzymuje w miejscu.
Mhm.
Jakby lagi miał albo coś.
Nie, to na pewno nie jest kaktus. O kurde.
Trollowałem.
Uuu, uciekać. Nie. Uuu, uuu.
Lolololo.
Uuu, ja nie mogę. Jeszcze zmieniłem miejsce, jest pośmiertne, Marfi.
<gasps>
O, na samej górze jestem, chodź do mnie.
Wiesz?
I to jakiś gościu do mnie idzie.
Au, au. Na samej górze? Lecę.
No, jakiś, jakiś tutaj, jakiś dylamit, coś takiego. Ej, zmienili twa, ej, zmienili twarz kaktusa, albo nie mają takie skiny dziwne.
Fajnie. Kurde, nie doleciałem.
Oni mają takie skiny dziwne raczej.
O, Krzysiek dziado nie.
To co, Grzesiek Dzierzyn?
A, kolega mój.
Ten taki Grzesiek, co umie z nim nagrywać, to, to, to takie gówno?
Znaczy kolega... Nie, nie, nie. Już na dole jest kaktus.
Aha, Piotrek Dziadoń!
Krzysiek.
No co to jego? To jest brat Płatka?
Nie.
Płatek kolega. Taki debil. Zaparowan! Skaczę na dół, Marfi, nie widzę cię. Tradycyjnie, palc. Nie widzę cię jakoś. Ktoś za mną leci chyba. Nie, nikt nie leci.
Ach, za mną też.
Nie leci, leci kaktus, leci za mną.
Za mną też właśnie.
O nie, nie zginął. Jest! Aha, on spadł, a ja nie. No i pozdro. Wiesz, bo ma perły, nie? On tak leci, jak leci fajnie.
Kurde, ja też spadłem.
Dylan ci Viara.
O Jezu.
Dylan ci Viara. Ale cień, ale to była piękna akcja. Masz, widziałeś?
Nie.
Gdzie ty jesteś? Na dole gdzieś?
Nie. O, widzę.
Ja, ja, ja ogarniam tego Dylana, a ty ogarniasz tego drugiego gościa, tak?
Nie, bo tamten luk jest brzydki.
No to nie cienias.
Jesteś u samej góry?
Nie, ja sobie ja się właśnie wspinam.
Ach, ja już jestem u samej góry. Pierwszy.
Nie, ja już jestem.
Widzę kaktusa. Czekaj, te na trzy, cztery.
A nie. Ja cię nawet nie widzę, Marfi, wiesz?
A.
Chodź, chodź koło jakiejś rzeczki, chodź jakieś koło jakiejś rzeczki. Znaczy stój w miejscu koło jakiejś rzeczki, ja cię znajdę.
Czekaj, to ty idź do jakiejś...
O, widzę cię. Nie, to dwa kaktusy są.
O, brawo.
Lol.
O, zombie pokeball.
Lol. Uuu, jaki fuks, widzieliście to? Ja jestem fuksiarz ogólnie. Telefon.
Widzę cię, czekaj. Czekaj do tej rzeczki.
Kurde. No wpadłem, wpadłem. <laughs> Ty dużo ich jest. Powiedział, że za dużo. Lecą tu za mną. Jest, kurde, jest, jest! Jest, kurde, mógłbym nie używać drugi raz. Co to, gdzie ja jestem? Czemu zginąłem? Czemu zginąłem?
Nie zginąłeś? Nie jesteś. Uuu.
No ledwo przeżyłem. Nie, spadł.
A ten spadł?
Ale, ale to była dziwna akcja, zobaczycie nagranie.
No dobra.
Ale czemu się my się tu ciągle spawnujemy? A czemu się...
Teraz spadłem.
Ej, ale my się tu ciągle spawnujemy. No to jest normalnie. To się ciągle tutaj, tutaj się właśnie spawnowałem, zespawnowałem. No, a ten debil Kregolo, leń głupi, kurde.
Kurde, padłem. Nie.
Zupa ma... A, Marfi ma jedno H P!
O.
Nie, Marfi ma się na H P, wstyd ci.
No.
No marfilami ogólnie tak.
Będziemy robić vloga, nie Marfi?
Co?
Ty czekasz tam do nich perłami. Ty, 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 ty.
No ja właśnie próbuję do nich bić.
No ja właśnie do nich strzelałem. O, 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 o moje perły lecą na dół i zaraz będę na samym dole znowu.
Gdzie jesteś? Widzę kaktus.
No i pozdro. No i wyszedł do góry, ja muszę się wspinać do góry jeszcze. Tradycyjnie. Marfi, Marfi, ze twoje perły.
Kurde, dwa kaktusy padłem.
Po co tak też tymi perłami strzelałeś?
Nie wiem, wiem, że muszę uciekać.
Spektatuj mnie, spektatuj mnie, spektatuj mnie. Proszę.
Dobra, jest. Ło, Jezu.
Wow. Zupa marchewki. Tradycyjnie palce lizać.
Oj, oj.
Zupa marchewki. Marfi, wiesz, wiesz, wiesz jaka jest najlepsza taktyka? Patrz, y, dajesz tak powolutku y, ten y, perłę do wody, no nie? I lecisz na jakiegoś gościa, no nie? Patrz, tak w ostatniej chwili masz jedno serduszko, no nie? I nagle cię teleportuje na sam dół. Tak, tak, tak cię nagle teleportuje na sam dół.
Wow! Wiele mnie trollowali!
Nie widzę cię. O, przegrałeś.
No kurde, strollowali.
Ile ten, ile ten Klegolo ma H P w ogóle? Znaczy żyć.
Oni mają nodusy, bo oni latają tak jakoś i w ogóle gdzieś szybko w wodzie spływają.
Jeden, jeden ma raz, dwa, trzy, cztery H P. No, no ja też szybko. A Marfi, jak ty w ogóle pływasz w wodzie? Bo ja wiem, naciskam dwa razy spację i tak szybko, szybciej lecę.
Tak?
No.
A, to trzeba było.
Znaczy, oni, oni to są, oni to są chyba, no naciskam dwa razy spację w wodzie i no i, no i lata sz- szybciej.
Czekajcie, ja zaraz wracam.
A to z plecy mi robi, kurde. Hammer! No nie trafiłem. Jaki fajn. Zaparowana! Cio, cio. Cio. Cio, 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 ale się cicho zrobiło. Ło, ło, ło. Łopatki. Wiktorka siły! Dawaj, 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 dawaj. Jezu, czemu tak krótko? Let's go, Claudio, let's go, Claudio, let me go. Dawać. Dawać, panowie. Dawać, dawać. Skory głupie. Chodźcie, dawać. Jest! Spadł. Jest, zabiłem się sam. Nie zabił mnie Morfi, Marfi, tu stoi mały Marfi. Marfi, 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 Marfi. Poczekam na niego, sobie z naszym poglądamy. Mm, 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 mm. Mogliby nie dać Endermanów. Wiadomo, że ten Bo go nie zabił. Nie zabijał go, my się skupiliśmy tylko na tamtym. Ta tu ci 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 ta tu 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 tu. Kurde. Jak spamią. Wal się. Spamy, że ty. To tak spamią. Dziaciu, dziaciu, martwie, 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 kurde. No kurde, no. Początek weekendu jest i tak mnie spamią. Gdzie Murphy spadł? To są te dwa lamusy. Takie same skiny mają. O, nocy. Murphy. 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 Murphy, jesteś czy nie ma? Murphy. Murphy. Murphy, Skype'a, odpali Skype'a. Jak mnie słyszysz, to podskocz dwa razy. Jak mnie słyszysz, to podskocz dwa razy. No. Podskocz dwa razy, jak mnie słuchasz. Słyszysz. No, Murphy. Ale fajny skin. No dawaj to, dawać go, dawać go. Max coś tam.
Co ty odwalasz, Giewont?
Marfiśku, gdzie ty byłeś?
A, trzeba było.
A pytała mnie czy nie pytała?
Co?
Pytałaś mnie czy nie słyszałaś?
Słyszałem cię.
Okej, gdzie idziemy? Na jaką mapcie? Chodź na mapcie y, Treehouse, albo nie. Chodź na mapkę Dragon! Szybko, Marfi, widzisz mnie? Szybko! Szybko, za tobą, jestem za tobą, za tobą, tutaj, szybko, szybko, szybko!
Nie, nie.
Ja też! Jaka to mapa? Aha, to ta.
Co bierzemy? To jest ta, y, ja tutaj przy...
Ja, ja Blaze'a. Ja to, ja to mapę lubię, Blaze jest fajny.
Dobra, Blaze, y, Blaze, Blaze.
Znaczy, ty nie masz Blaze'a, ja biorę Blaze'a.
No, spoko, to
Ała, ale fajny skin, taki, patrz jaki fajny skin ciastek, patrz jaki fajny skin ciastek. Widzisz?
Ciastek, no.
Ciastko. Ciasteczko! Łyk! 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 Kurde. Masz mam już, mam już dziesięć punktów. Muszę mieć trzydzieści, żeby odblokować kolejną mapę.
Ja się znowu zespawnowałem w tym głupim miejscu, w tych dyniach.
O, trafiłem gościa z lagami, ja nie mogę. Ja się spełniłem właśnie... Nie, na dyniach.
Widzę.
Nie mogę się przyzwyczaić, że Blaze nie ma tego, że Blaze nie ma... Marfi, no! O kurde! Jaki koleś? Nie bijże mnie.
Sorry.
Przecież Blaze to ja, twój kolega. Najlepszy, bym powiedział.
Ojej.
Czemu mnie bijesz?
Nie bijecie. Ty mnie bijesz. A kurde, sam się zabiłem! Próbowałem do ciebie doskoczyć, a sam się zabiłem. No, no, no przez ciebie wszystko. Tak, zobaczyć tak. O, w niej jestem, fajnie.
Rolo. O ja, to mnie walnął.
A trollololololol, nie pisze mnie.
Nie wąt, zaraz padnę przez ciebie.
Ej, to jest jakiś inny Blaze jeszcze. Czekaj, tam jest jeszcze jakiś inny Blaze, będę do niego strzelał, bo on do mnie strzela.
To jest inny Blaze, ja w niego strzeliłem, myślałem, że zlecę.
Idę go zakład, idę go z, z tego, z, łyż, z różdżki. Idę go z różdżki wziąć, kurde! Debil głupi mnie trafia.
Ja go już trafiłem.
To, to mapa jest strasznie niebezpieczna, bo można spaść w każdej chwili.
No.
Marfi, uważaj na swoje poczynania. Gdzie on tu wlazł?
Właśnie uważam.
Jak on tu wlazł?
Po ludzku.
Jak on tu? O, fajnie, bo pajęczyna. Jak on tu wlazł? A może są drzwi? No są drzwi. No wychodź pan! A ja tam przed chwilą byłem.
By się fajnie grało Endermanem, nie?
No ja tu grałem dużo razy z Endermanem.
Fajnie. Zawsze Creeperem zawsze przegrywałem.
Sypaj, się. O, spadł, zabiłem go. No prawie.
Tak?
Prawie. No prawie spadł, tylko że doskoczył znowu. Jest, teraz spadł. Teraz spadł. O trollolololo. Gdzie jest ten głupi Enderman? Znaczy ten taki Blaze tam. A to co? To Marfi, ty mnie strzelasz czemu?
Nie strzelam cię.
No to w to mnie trafił, jak on by nie, mnie nie widział, że ja tam jestem. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ja bieg biegnę do góry. Do kaktusa, który tam siedzi.
Jak do góry? Aha, tam, tam na, na tym dragonie całym.
No, bo tam dragon. Znaczy kaktus tam wbijał.
Ja już do ciebie idę. Chyba, że, chyba, że boisz, że żebym zabił Blaze'a.
O, fajnie, dzień jest. Ło, kaktus! Nie przyatakował.
Mam, masz mu zabić Blaze'a? Zabić Blaze'a? On, on do ciebie idzie.
Zabij.
Widziałem twoją strzałę, on do ciebie idzie. Ej, ej, jak on mnie trafia, to, to moje, od niego się strzały moje, od, znaczy odbijam, odbijam się od niego strzały moje, jego. Ode mnie się odbijają jego strzały. O kurde, utknąłem! No i zginąłem! Ma, ma, ma gościu w pitol. Gość ma w pitol.
Zabiłem go.
Kogo? Tu jesteś.
Tego, co cię zabił.
Ja go teraz biję. Ja się teraz nim biję właśnie. Bo się, bo się zespełnił koło mnie. Jakimś dziwnym cudem.
Gdzie jest?
Sypaj dał mnie. Co lamusie? Nie! Nie możesz! Nie, Marfi! O nie, to jest głupie SuperCraftBrothers. A ty się bija, ja się gdzieś schowam.
O, o, kaktus.
Ja się, ja się chowam w dni.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Czekajcie, zaraz wracam.
Kaktus mnie atakuje.
Zaraz wracam, zaraz wracam.
O, super. O, o. O, o.
Giewont?
To jestem zły, muszę to ogarnąć.
Jak mogłeś? Się doigraliście. Wow. Macie tu zabawę. Stój, stoi, tu. Kurde, jeszcze mnie slime jakiś wolony atakuje. Gdzie on jest? Ła! Ale mnie wziął, przeatakował. Powistol! Ła! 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 Jeszcze kaktus się walił, no. Tak. No, powistol padaj. Syp.
Lol, jaka impra.
No nie? Ale go pilnąłem. Kurde.
Jest, został. Jakiś mi jeszcze slime nawala. Marfi, ty już przegrałeś?
Nie?
A coś mnie bije z tyłu. A tamten gościu przegrał już, nie? Jest, zabiłem go. Marfi, Marfi nie bij, że mnie, musimy go pierwszy zabić, a potem siebie bijemy.
Dobra.
Zginę.
Bo on jest kaktusem, wiesz co? Ja nie mogę, prawie spadłem, a jestem teraz na tych na dole redstone'a.
Właśnie ja też byłem. O, widzę cię. Mogę ci strzelić?
Nie strzelaj.
Strzelam cię.
Nie.
Chyba jak, jak trafię, to jestem dobry. Dobra, nie strzelam, nie strzelam, nie strzelam, nie, nie strzelaj do mnie. Nie strzelaj do mnie. Tam, tam na drzewie jest kaktus. Jest.
Mamy przewagę, bo mamy łuki. Trafiłem go! Musiałem, sorki Marfi, musiałem beta ogarnąć. Spadłeś.
Kurde.
Ja, ja też tak właśnie miałem. Ile ty masz H P już?
Och, masz napisane.
To tak jak ja. Nie, ja mam dwa. A, kaktus też poleciał, poleciał, poleciał. Tak chciał do mnie skoczyć, też spadł. No to, on to jest moja, ja mam dwa. Czy ja jestem player trzy, ty jesteś chyba player jeden.
To tam.
Nie no, nie strzelaj do mnie! O, potka na odporność na ogień, fajnie.
Nie!
Co? Co? Dobra, nie bijecie, nie bijecie, ty mnie nie bij, dobra?
Giewont! Dobra.
O, kaktus spadł. Spadł kaktus. Czekaj, nie, nie wiem, czy spadł.
Jezu, jeszcze się zaklinowałem w pętli.
Spadł kaktus.
Nie bij!
Chyba to chodzi, nie? Jaki koleś. No ja cię mam nie bić, nie? A ty mnie tak, nie?
A bo już jest koniec.
Ale ma zyza. Kurde, ja mam jeszcze H P. Nie. Co? Jest!
Co?
Jest! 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 Jest!
Nie!
Jest! Jest!
Nie!
Jest! Dobra, zakończymy ten odcinek. Jaki koleś. Jaki koleś, dobra. Marfi go pewnie coś tam przyszedł do niego. Nie wiem, opuścił mnie Marfi. I tak smutno jakoś się mi nie podoba. Okej, no to kończymy. Kończymy to, kończymy to. Okej. Trzymajcie się, Marfi mnie tak nieoczekiwanie opuścił i smutno mi strasznie, ale... Okej, kończymy to już. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć. Cześć.